Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik i zapraszam was na kolejny odcinek z serii Kingdoms and Castles. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku spotkaliśmy wiedźmę, która będzie miała do nas oferty różne, jakieś zadania, czyli coś jej dostarczyć, a oferty, a mianowicie jakieś zaklęcie, które na przykład będzie chroniło przed zarazą, czy lepsze plony na przykład, czy też lepsze morały. Ale to zobaczycie, jak to działa. Bo na razie nie chcę z nami się gadać, bo oczywiście była taka oferta od niej, a czyli zadanie, na które nas nie było stać, bo brakowało nam narzędzi, także trochę słabo. Ale teraz to tak zrobimy oczywiście. Czyli ja zaraz włączę ten czas, zaraz będzie atak smoka i wikingów oczywiście, ale zanim ja to wszystko ogarnę, to pamiętajcie, aby pod ten odcinek zostawić tutaj łapkę w górę, komentarz, suba i dzwoneczek. Także jak już zostawiliście, to ja przechodzę tutaj do odcinka. Czyli na dobry początek wyszkolimy sobie dwa oddziały łuczników. A tutaj sobie włączymy czas. O Jezu, jak dzisiaj gorąco jest strasznie. Powiem wam, że takie upały, że mój komputer ledwo zipie. Powiem, że mam chłodzenie na wodę, to jakoś on się tam ledwo trzyma, szczerze mówiąc. No ale dajemy radę, tak? I takie gorsze rzeczy tutaj były. No i oczywiście, jak sami widzicie, tutaj tworzymy nowe dzielnice miasta. Które powoli, powolutku się rozwijają i na dobry początek ja już tutaj postawię balistę pomiędzy tą zabudową. I przy okazji jeszcze chyba to postawię. Dobra, takie pytanie bardzo podstawowe. Czy ja mam tutaj na przykład bibliotekę? Zasięg się kończy powoli, więc chyba dobrym miejscem byłoby tutaj postawić. O, proszę bardzo. I też dobrym miejscem byłoby tutaj postawić na przykład kościół. Dobrze, to to już mamy. Bardzo fajnie. To ja może bym postawił na przykład studnię, bo nie ma tutaj zasięgu. Chyba że to coś ma. A to już tutaj nie ma zasięgu, okej, rozumiem. To trochę słabiej. Dobra, no to... Oj! Taki dziwny dźwięk był. A, bo smoki tutaj... O Jezu. W takie miejsca atakują. To trochę słabo. Zostaw sady mi pole. Cholerna paruwa. Tak będę rzekł. Ale nic na to nie poradzę, szczerze mówiąc. Teraz to tylko wystarczy to ugasić i tyle.
Dobrze, no to wracamy do dalszej naszej rozbudowy naszego miasta. Tutaj bym postawił w sumie straż pożarną w tym miejscu. I też bym postawił na przykład taki budynek jak na przykład może chatę rzeźnika. O, to sobie postawimy. Czarownica wysyła list, że chce się ze mną spotkać. Dobrze. Lepiej z nią mieć dobre relacje, bo jak się ona wkurzy, to może naprawdę bardzo złe rzeczy na nas wysłać. A dobra, wyślemy to, bo to jest mała sumka, także wysyłamy. No i oczywiście lepsze są relacje i nas bardzo lubi. Okej, czyli to już mamy ogarnięte. Bardzo fajnie. Teraz będzie atak wikingów. Tutaj stawiamy balistę. O, i właśnie w dzisiejszym odcinku to też skupimy się na trzodzie chlewnej, czyli zaczniemy hodować świnki, ale zobaczmy ataki wikingów, które idą z dwóch stron. O kurde. Potężny atak to już będzie. Bardzo potężny. Tylko nie wiem, którędy się zbierają. Aha, główne siły idą tam. Jak widzicie, potrzebuję powoli coraz większą armię, ze względu na takie sytuacje jak ta. I to nie bez powodu. A główna armia idzie tutaj. Gdzie są ogry? A, płyną. To niech tam płyną. Mamy chyba tyle łuczników, że nawet nie podejdą. Dobrze. Okej, tutaj gorszy jest atak, o wiele gorszy. No i oczywiście wikingowie zaczynają się wycofywać, bo nie mają jak się przebić przez mury. Gdyby to były mury drewniane, to by podpalili, ale to są kamienne, więc mogą sobie pomarzyć z rabowaniem naszych ziem. Oczywiście też jest inny taki trik, który można zrobić, czyli mianowicie można na przykład zniszczyć okręty, to wtedy oni utoną. Także też tak to można załatwić. Oczywiście kolejne 4 oddziały łuczników. Łucznicy musimy ich wszędzie tutaj poustawiać. Oni są bardzo ważni. Tutaj chyba zwiększę mury o kolejne poziomy.
A może tak jakoś wystarczy? Może tak wystarczy. Okej, tutaj mam kolejną jaskinię do usunięcia. Dobrze. Czyli tak, chciałbym skupić się na tym mięsku, bo mięsko jest bardzo potrzebne, aby poprawić zdrowie naszych obywateli, więc chyba zaczniemy stawiać te rzeźniki. Czyli jedna trzoda chlewna tutaj, druga i trzecia. I w ramach to, że zwiększy się zużycie oczywiście zboża, to rozbudujemy farmy. Oczywiście dobudujemy najpierw jeden spichlerz. Tutaj to może nawet studnia powstać, bo ona troszeczkę pomaga. Znaczy nie pomaga w uprawach, ale pomaga mianowicie jeśli mowa o pożar. Wtedy mają lepszy dostęp. I może przechowania produktów w tym miejscu. I robimy zboże. O, ork kolejny. No ciekawe. Ale został z łatwością pokonany, także nie ma z tym problemu. Fajnie. Dobra, to tak, tutaj budujemy ten młyn. Oczywiście zapomniałem wyłączyć telefon, także przepraszam. Nic ciekawego jak zwykle. Ale ja już takie rzeczy zapominam już po prostu, że mam coś włączone, zapominam już przez te upały, ja ledwo już myślę. Ale chyba to też dobrze rozumiecie, o co mi się rozchodzi, prawda? Musiałem przetrwać, w końcu spadnie ta temperatura i będzie lepiej. O, troszeczkę taka paruwa jest dosłownie. Ale no dobra, już nie będę tak narzekał wam. Troszkę nie wypada. Nie wiem, jakim cudem ktoś porwał jednego obywatela, jak wikingowie zostają odparci. No ale dobra. Może i tak być. Chociaż mi się to nie podoba. No i jak widzicie, mamy tutaj oczywiście nasze farmy zboża. Czyli fajnie, to już zostało ogarnięte. Tutaj zaczniemy zaraz rozbudowywać naszą gospodarkę na lepsze obroty. Czyli wydłużamy drogę. Oczywiście to są wilki, więc troszeczkę taki minus będzie.
Tutaj jeszcze jedną balistę postawimy. A tutaj rozbudujemy mieszkania. Żeby było. I zbudujemy troszeczkę te nabrzeże dalej. I chyba nie mamy... O, nie mamy drewna. Okej. No to troszeczkę się... Jestem zaskoczony. No to tutaj zrobimy taką wycinkę najwyżej. I tyle. Tutaj możemy nawet sad postawić. I może w tym miejscu postawię młyn. Tylko potrzebujemy drewna. Więc troszeczkę poczekamy. Niby drewno zarabiamy na plusie, ale jednak troszeczkę nam brakuje. Kurde. A, jeszcze oni tam wracają. Okej. No bo kolejne oddziały jeszcze bym chciał. Tak, żeby ich było więcej. A tutaj to może mały rynek. Dobrze, teraz dobudujemy drogę tutaj. I oczywiście jeszcze chatkę małą. A tam dokończyli? A, okej. Czyli już możemy tutaj utworzyć te stanowiska produkcji drewna. No bo takie dwie chatki powstaną. No i czekamy, teraz musimy uzbierać tylko zasoby. Bo inną rzecz już tak naprawdę nie zrobimy w tym przypadku. Tylko trzeba czekać. Chyba wyślę tylko oddział. Gdzie wy pójdziecie? Może tutaj trochę wzmocnimy tą flankę. Dobrze.
A ten nabrzeże ile kosztuje? Aha, troszkę ciągnie drewno jednak. Bo w tym miejscu ja bym chciałbym postawić na przykład kolejną norię, aby zrobić tutaj od razu zbiornik. To bardzo się przyda. Okej, uzbrojenie zaraz dołączy. I fajnie. Jak widzicie, już hodowla się tutaj robi, także powoli, powolutku będziemy tworzyć świnki. Jest oczywiście to bardzo kosztowne, jeśli mowa o produkcji zboża, ale opłaca się, naprawdę, bardzo się opłaca. Oczywiście lepsze jest łowienie ryb, no ale wiecie. Jak na produkcja węgla drzewnego jest na minusie, więc trzeba dobudować kolejne chaty mielarza. I to takie dwa budowle. No i oczywiście też trzoda chlewna nie wymaga żyznej gleby, tylko jałową. Jeszcze jedną oczywiście dobuduję tutaj. A jeszcze nie mogę zbudować norię. No brakuje tutaj materiałów, ale chociaż zbuduję na przykład może sprzedawca ryb.
To tą chatę rybaka kolejno zbuduję. No i fajnie. I kolejny oddział łuczników, które mogą pójść na przykład tutaj. No i co tutaj mówić o tej grze? Raczej ona już, raczej jak widzicie chyba wszystkie tutaj te mechaniki tej gry pokazałem. Bo tak naprawdę też wam powiem, że osiągnięcia tej grze są bardzo łatwe, bo wystarczy na przykład te etapy rozwoju, pokonać smoka, czy też pokonać ogrów. No i oczywiście jeszcze ostatnie osiągnięcie, jakie tutaj jest, to na przykład zbudować wieżę baby. A co to jest wieża baby? Czyli musicie zbudować jak najwyższą wieżę aż do maksymalnego poziomu. I właśnie to jest to. I w sumie tylko tyle, czyli tak naprawdę bardzo łatwa gra, jeśli mowa o zrobieniu osiągnięcia, ale też bardzo przyjemna, także ją bardzo polecam. Ogólnie gry z tej firmy są raczej, którzy raczej tworzą tą grę, ci twórcy to zazwyczaj budują dość łatwe osiągnięcia. Także jak ktoś jest takim fanatykiem, aby robić gry na 100%, no to ta gra jest idealna. Może nie ma specjalnie dużo osiągnięć, no ale zawsze będziecie mieli kolejną statystykę, aby zrobić kolejną grę na 100%. Także myślę, że to się opłaca. Ale jak ktoś nie myśli o osiągnięciach, tylko po prostu, aby pograć, no to też jest to idealna gra, bo jest bardzo przyjemna. Koła wodne muszą być... No w sumie to jest logiczne i to bardzo. Tylko czekajcie. Dobrze, to ja tylko tak się zastanowię, co nie? Dlaczego? To jakby to powiedzieć, to tyłka się nie trzyma. <laughs> Dosłownie.
Czy taka tutaj jest kategoria? Ale już tutaj jest słodka. Okej, no to trochę to jest taka dziwna mechanika, szczerze mówiąc. Ale dobra. Znaczy dziwna, bo wiecie, to tak nie działa, że nagle jest tutaj słodka woda, bo tak. Tylko zazwyczaj to są jeziora oddzielne, albo nie wiem, na przykład Morze Kaspijskie, chociaż to jest największe jezioro świata, ale nazywa się morze, ze względu na swój rozmiar. No ale sami wiecie, o co mi się rozchodzi. Co tam czarownica chce? Okej, wymaga drewna, tak że myślimy. I mamy tutaj oczywiście pierwsze dostępne zaklęcie, czyli na przykład jedno z nich to jest natychmiast nakarm wszystkich poddanych, czyli gdybyśmy mieli głód, to możemy użyć właśnie te zaklęcie. Ale oczywiście ono jest bardzo kosztowne, jeśli mowa o złoto, ale bardzo się opłaca. A właśnie, jeśli mowa o złoto, to ja może tutaj dobuduję skarbiec. Na przykład w tym miejscu. I tutaj taka chatka zwykła. I może w tym miejscu postawię szpital, bo kolejny szpital jest trochę daleko, więc go postawimy tutaj. Założono smoka, dwa, jeden duży i dwa mniejsze i idą tędy. A tutaj są nawet łucznicy, więc jakieś tam małe obrażenia będą. Okej, jeden pokonany, teraz te mniejsze idą. I straszna zaraza oczywiście. Więc trochę słabo. Tawerny są zatłoczone? Aha. Najgorsze jest to, że nie pokazuje, która jest tawerna zatłoczona, tylko po prostu jest taki wskaźnik, że tawerna jest zatłoczona, a to mało mi to mówi. Więc trochę tak słabo. O, macie jak widzicie tutaj kawałek skrzydła i tułowia idzie do rzeźnika. Także taka ciekawostka, albo po prostu chyba do domu. Nie, do rzeźnika. To nie jest rzeźnik.
Chyba to zbuduję tutaj tawernę, w tym miejscu. Znaczy nie chciałem to, tylko tawernę. A ten plac to możemy zbudować w sumie tutaj. Atak wikingów, którędy? Idzie tędy. Może by się przydało trochę ich wzmocnić tutaj. I znowu zaraza. Drugi jest pod rząd. Okej. Trochę dziwne się to się robi. Okej, idą właśnie ogry i jak skończy się tam atak wikingów, to skończymy ten odcinek, rzecz jasna. Dobra, ich wyżej trochę położymy, aby mieli lepszy zasięg. I atak wikingów został powstrzymany, także teraz tylko ich wybić. Raz na zawsze. No, także do widzenia. Głodny dom nie ma żywności. Okej, trochę to dziwne. Może trzeba stworzyć tutaj większy rynek, aby była lepsza dystrybucja. I tak to stworzymy, duży targ. Oczywiście też nowe mieszkania, jeszcze tutaj zbudujemy piekarza. I zwykły dom. Dobra, więcej chat mielarza. Bo znowu nam brakuje. Mamy minusową nadwyżkę. Co mi się trochę nie podoba. Takie 4 chaty powstaną.
I chyba potrzebuję trochę wzmocnić naszą produkcję żywności. No, czyli jak to się zbudowało, to może jeszcze poczekam, jak ten rynek się zbuduje i już skończę ten odcinek. Tylko już damy jeszcze tak na kolejny odcinek tutaj rozkaz, aby zbudowali tylko te domy. O, już to się zbudowało. Także jak to się zbudowało, tak jak mówiłem, to już będzie koniec odcinka, także mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę, komentarz, suba i dzwoneczek. Także trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Także cześć!